Siemanko, z tej strony Piotreczko, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Among Us i to jest nowa seria, bo będziemy robić różne mity. Podeślijcie, dacie mi na komentarze jakieś fajne ten mity, albo na jakiś inny odcinek dacie mi jakieś fajne różne mity. Chętnie wam przypnę serduszko i oczywiście te mity dam do odcinku, więc polecam. Wyjdźmy sobie z wenta i teraz. Pierwszy mit to będzie na kamerach. Pokażę wam, o co w nim chodzi. Naprawdę jest on naprawdę fajny i przydatny. Serio, w grze jest on bardzo przydatny, więc idziemy sobie na kamery. Podobno jest bardzo fajny. Już wam już pokazuję. Widzicie? Widzimy czarny komputer. Przebiegniemy sobie tu. Tu. Troszkę widać tego komputera czarnego, ale trochę też nie. Pójdziemy sobie tu, widać troszeczkę więcej. Pójdziemy sobie tu, już nie widać tego czarnego komputera. To jest pierwszy mit, który jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to też bardzo przydatny i dobry, więc przechodzimy do następnego mita. Dobra, ja sobie idę do miejsca i zapomniałam wam powiedzieć, że tamten mit został potwierdzony. O co chodzi w tym micie? Ten mit jest taki, że widzicie, tu mamy wenta, a tu mamy drzwi wyciągnięte, więc naciśnijmy sobie wenta. Widzicie? Wskakujemy do ziemi. Nie do wenta, tylko do ziemi, jak widzicie. Więc ten mit jest całkiem potwierdzony. Widzicie, tu już normalnie wchodzimy do wenta, przesuwa nam się sam ludzik, a tak to jak staniemy tutaj, to jak widzimy, wskakujemy do ziemi, więc na pewno ten mit jest potwierdzony. Następnym mitem jest stanięcie tutaj, co pozwoli nam się przeciąć, ale no nie wydaje mi się, czy to nie za bardzo. Też myślałam o tym micie, że ten mit nie jest za bardzo prawdziwy i w ogóle nie wierzyłem w go, więc chciałem go przetestować. No i ten mit raczej nie jest potwierdzony, więc idziemy do następnego mita. Następnym mitem jest taki mit, że jak wejdziemy do wenta, I wejdziemy tu i jak widzimy, nie widzimy w kamerach, kto jest, więc jest to trudne, kto tu może stać, na przykład na kamerach. Ale podobno jak wejdziemy do Medbaya, to o, widzicie? Przemieścimy się z Elektrikara do Medbaya, a potem na kamery i zobaczcie, przez chwilę widać, czy ktoś tam stoi. Więc to jest naprawdę opłacalny mit i naprawdę polecam go, więc możecie i je używać, te mity, ale naprawdę niektóre mity są przydatne, więc polecam. A to by było na tyle dzisiejszego odcinka, więc zostawcie subskrypcję na moim kanale. Nie zachęcam was, ale zostawcie, było mi bardzo miło. Zostawcie lajka i zostawcie dzwoneczek, jeśli nie chcecie przegapić odcinków, więc to by było na tyle. Cześć!